O matko. Wiadomości. Za brzydkie na ekran. Mam dość hejtu na aktorki, które wyglądają jak ludzie. Nie rozumiem. Ja bym wszystko kumał pod warunkiem, gdyby one nie ulegały presji i cały czas były sobą, bo za kilka lat pewnie będą wyglądały zupełnie inaczej i postanowią wpisać się jednak w kanon piękna, bo zawsze to tak wygląda, że najpierw jesteś, jakby celebrujesz swoją odmienność i ta odmienność jest częścią twojego sukcesu, a później wpadasz w te tryby tej machiny i chcesz wyglądać jak wszyscy. No to jest niestety potrzeba przynależenia. Fani zaskoczeni finałem z Tańca z Gwiazdami. Ja nie rozumiem, czym to być zaskoczonym w ogóle. O, tu kolejny Doda twierdzi, że wyleczyła Hashimoto suplementami. No mnie tylko nasuwa się jedno. To, że Doda coś zrobiła i mówi, twierdzi, że coś zrobiła, to nie znaczy, że to się uda przeciętnej osobie. Nie ma dostępu do tych lekarzy, nie ma takich funduszy, ma normalne życie i nie ma czasu w pełni zająć się sobą. To jest ta fundamentalna różnica. Nie każdy ma czas i przestrzeń na to, żeby zastanawiać się, czy kupić ogórek z ekouprawy, czy z ryneczku Lidla. No. I to jest ten mały niuans, gdzie jak masz przestrzeń, czas na to i pieniądze, żeby zajmować się sobą, to możesz się leczyć alternatywnie. Śmiało. I to zadziała. Jest duże prawdopodobieństwo, że to zadziała. Natomiast kosztuje to znacznie więcej, wymaga pewnego rodzaju układów, znajomości specjalistów, bądź czeka, bo inaczej to czekasz po prostu 5 lat na termin do najlepszej specjalistki od wypadających włosów w Warszawie, no, czy tam w Polsce, bo jest jedna taka lekarka, do której moje klientki były, potrafiły czekać po 1,5 roku na termin i tylko się modliły, żeby w ogóle nie wyłysieć do końca. No, bo tak to niestety wygląda, bo jak nie jesteś znany i wpływowy, to po prostu tyle czekasz. Więc jakby rozumiem każdą ze stron. O matko, niegdyś legendarna gwiazda teraz mieszka samotnie w Warsaw. Co to jest? Jest zdjęcie Edyty Górniak. Cześć, pa!